W roku 1523 ukazał się najwcześniejszy drukowany zbiór cudów związanych z cudownym obrazem Matki Bożej z Jasnej Góry. Oparty był on o najdawniejszą kronikę takich zdarzeń, które odnotowane były przez ojców Paulinów. Autorem tego wypisu był zaś Piotr Rozprza, który wybrał kilkadziesiąt cudownych interwencji, pośród których liczne opowiadały również o wsparciu, jakie Maryja w swoim cudownym wizerunku przynosi osobom zniewolonym lub borykającym się z siłami zła. Często krótkie zapisy pozwalają się domyślać całej gamy dramatycznych sytuacji ukrytych za nimi. I tak, Katarzyna pochodząca z Gawłowa, która była opętana przez 12 demonów, gdy przyprowadzono ją na Jasną Górę, została wyzwolona. Inna Katarzyna, pochodząca z Lyszyni, całe 2 lata pozostawała opętana przez demona i dopiero po złożeniu wotum na Jasnej Górze została wybawiona. Kolejna Katarzyna, pochodząca z Pińczowa, w połogu była dręczona przez demona, jednakże po ślubowaniu Maryi została uwolniona. Kobieta pochodząca z miasta Pilzna była przez demona kuszona do tego, aby pozbawiła się wzroku. Skoro jednak przybyła do obrazu Maryi, została uzdrowiona. W roku 1521 niejaki Oswald Szymonowicz, mieszkający blisko miasteczka Przywidz, zobowiązał się za doznaną łaskę na pójście na pielgrzymkę do Najświętszej Panny Częstochowskiej. Jednakże zwłóczył stale z wykonaniem tego postanowienia. W końcu też zmarł. Po śmierci ukazał się jednak swemu synowi, który był klerykiem, i rzekł do niego: poznaj rodzica swego i przypatrz się tej gromadzie wrogów, którzy starają się mnie zatracić i zatraciliby, gdybym mieczem tym, który trzymam, nie bronił się, a który mi podarowała Boska Dziewica. Tymczasem do obrony, dopóki ty ze względu na rodzica nie dokonasz podróży na Jasną Górę, celebrując tam prymicyjną mszę twoją kapłańską. Skoro zatem syn powstał ze snu i gdy już został wyświęcony na kapłana, chciał wypełnić ojcowskie upomnienia. Jednakże powstrzymany został kpinami znajomych, za których poradą chciał raczej odprawić mszę w rodzinnych stronach.
Wówczas jednak natychmiast oniemiał. Wtedy to jego znajomi, mocno przestraszeni, polecili mu bez zwłoki wypełnić jego wcześniejsze zamiary. I dopiero skoro stanął przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej, odzyskał mowę i następnie, odprawiając mszę świętą, uwolnił także duszę ojca z czyśćca i od obecności demonów. Pewna kobieta, skoro po porodzie pozostawała sama w sypialni, zobaczyła nagle cztery zbliżające się ciemne postacie, które jakby próbowały zaciągnąć ją do piekieł. Skoro zaś kobieta uciekła się pod obronę i złożyła ślubowanie do Maryi Częstochowskiej, owe postacie znikły. Jakiś człowiek, czy to z pokusy demonów, czy z melancholii, doprowadzony został do tego, że postanowił się powiesić. Wziąwszy zatem sznur, poszedł w miejsce, gdzie chciał to uczynić. W międzyczasie przyszła mu jednak na myśl czcigodna dziewica Maryja. Skoro zatem ofiarował się jej, przyszło opamiętanie i przemiana oraz uwolnienie od pokusy zbrodniczego czynu. Cudowne uwolnienia działy się i w następnych czasach, jak podaje ojciec Paulin Aleksander Łaziński, przypominający choćby następującą sytuację. Zdarzenie miało miejsce w 1632 roku, choć cała sprawa zaczęła się rok wcześniej. Otóż pewna bogata szlachecka rodzina miała córkę Annę, która jednego dnia została rozdrażniona podczas zabawy przez swą pannę dworską. Wówczas owa Anna strasznie się rozgniewała i wypowiedziała jakieś bluźniercze słowo. W tamtej też chwili opanował ją demon. Od tego też czasu dwór jej rodziny stał się nieustannym miejscem tortur. Dziewczyna wyła bez przerwy i była rzucana przez jakąś siłę o ziemię. Zrozpaczona rodzina uciekała się do wszystkich środków zaradczych. Sprowadzano ciągle świątobliwych kapłanów, którzy odprawiali egzorcyzmy. Modlono się, udzielano jałmużny w intencji uzdrowienia córki, jednakże nic nie pomagało. W końcu zdecydowano się udać na Jasną Górę. Rodzice zawieźli tam opętaną w wyżej wspomnianym roku i przez 3 tygodnie zamieszkiwali w świętym miejscu, nie ustając w modlitwach do Maryi. Ich córka przez cały ten czas zachowywała się spokojnie, tak iż wszystkim zaczęło się zdawać, że demon ją opuścił.
Postanowiono zatem wracać do domu, a dla rekonwalescencji duchowej dziewczyny uproszono jeszcze dwóch ojców Paulinów, aby udali się wraz z odjeżdżającymi. Niemniej już na postoju w Kłobucku okazało się, iż demon utai się tylko na czas, kiedy rodzina przebywała w świętym miejscu, na Jasnej Górze. Znowu bowiem coś zaczęło szarpać Annę, która wyła straszliwie. Zakonnikom udało się ją nieco uspokoić przy użyciu święconej wody, a następnie podjęto decyzję o powrocie do sanktuarium. Skoro zaś na horyzoncie pojawiła się ponownie szczyt wieży jasnogórskiej, całe towarzystwo upadło krzyżem na ziemię i błagało Matkę Bożą o cudowne uzdrowienie. Wtedy też zły duch zaczął ryczeć straszniej niż kiedykolwiek dotąd, po czym rzucił dziewczynę na ziemię i odszedł na zawsze. Skoro udało się następnie przywrócić z omdlenia, udano się na Jasną Górę do kaplicy cudownego obrazu. Tam dziewczyna poczuła się zupełnie odrodzona na duszy i ciele. Zdarzenie to miało też takie następstwa, iż wdzięczna rodzina ofiarowała marmurową posadzkę do kaplicy, po której być może teraz stąpa wielu pielgrzymów, nie wiedzących, jaka historia kryje się za tym elementem wystroju. Zaś dziewczyna ta, chcąc podziękować Matce Bożej za jej łaskę, wstąpiła następnie do żeńskiego zakonu i do końca życia głosiła chwałę jasnogórskiej Pani.